Sobie życie z autografem. Dziękujemy bardzo i uwaga, Konin, halo Konin, halo Chorzów, halo Konin, halo Chorzów. Śpiewamy wszyscy razem.
Tak, drodzy Państwo, to znowu Konin, mimo tak późnej pory Konin nie śpi.
Mnóstwo pozytywnej energii.
Konin cały czas gra i Konin cały czas zbiera pieniądze, ale pomagać orkiestrze okazuje się, że można przez cały rok. Jak to zrobić? Ze mną Jan Czapracki, który ma tutaj taki magiczny przycisk, a zatem play!
Tak, dokładnie. W Play możecie wspierać orkiestrę przez cały rok. Wystarczy wysłać es em es a o treści tak pod numer osiemdziesiąt siedemdziesiąt. Każdy klient Play na kartę, jeżeli doładowuje konto, my dodajemy do tego doładowania pięć procent i przekazujemy z każdego doładowania pięć procent prosto na orkiestrę, na jej konta. Dziękujemy za to. Przez cały rok możecie wspierać, wspierajcie, bądźcie z nami, grajmy razem. Super!
Super, super, bo to szalenie ważne. A ile już mamy?
Mamy już ponad sto tysięcy złotych. Dzięki Państwu te kwoty mogą być jeszcze większe. Z nami Justyna Kałużyńska, szefowa konińskiego sztabu WOŚP. Dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Proszę powiedzieć, co się tu dziś działo i może też o tym, że orkiestra to także społeczne zaangażowanie, prawda? Uczycie angażowania się w życie publiczne.
Działo się naprawdę bardzo dużo przez cały dzień. Bawiliśmy się zarówno tutaj na terenie galerii, ale i w całym mieście. I pracowaliśmy bardzo, bardzo ciężko. Rzeczywiście już mamy ponad sto tysięcy złotych na naszym koncie i cieszymy się, że sztab koniński jest jednym z największych w Polsce. Mamy sześciuset pięćdziesięciu wolontariuszy, a to oznacza, że wolontariusze mają do nas zaufanie, że chcą uczyć się odpowiedzialności i że chcą przy okazji świetnie się bawić i pomagać innym.
Bardzo dziękuję. Pomagać mogą Państwo przez cały rok, jak mówiliśmy. Tym razem orkiestra pomaga dzieciom z oddziałów pediatrycznych i onkologicznych, a także
A także, by wspomóc godną opiekę seniorów. A zatem, drodzy Państwo, orkiestra cały czas gra. Gramy do końca świata jeden dzień dłużej.
bądźcie z nami.
Do zobaczenia.
Wystarczy, bym przy tobie wstawał i zasypiał. Wystarczy.